Jeśli zachód słońca nie był taki, jaki wymarzyliście sobie z pięknymi, kolorowymi chmurami i macie zwykłe zdjęcie z zwykłym niebieskim niebem, możecie to naprawić, wykorzystując Luminar Neo jako wtyczkę do Lightroom Classic. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak to zrobić.
Please hang up and try again.
Cześć, ja nazywam się Paweł Słowik i jest mi niezmiernie miło, że oglądasz ten film. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, warto uczynić to właśnie teraz, klikając przycisk subskrybuj pod filmem. Aby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów, kliknij też ten magiczny dzwoneczek, który poinformuje Cię o nowych filmach na moim kanale. Warto też zajrzeć na moją stronę słowik kropka e u łamane na presety. Tam znajdziesz wszystkie moje narzędzia, presety i profile, które używam w Adobe Lightroom do edycji wszystkich zdjęć. W dzisiejszym filmie zajmiemy się jednym zdjęciem, które robiłem podczas mojego wyjazdu do południowych Włoch. Vlogi z tego wyjazdu mogliście obejrzeć na moim kanale. Link zamieszczę na górze tutaj gdzieś filmu. Będzie też pod filmem link do playlisty z tymi filmami z tego wyjazdu. I nastawiłem się, że zrobię mega fajne zdjęcie właśnie tego miasteczka Craco, które znajduje się w południowych Włoszech. Jest to przepiękne miasteczko, opuszczone już niestety, ale ma mega, mega klimatyczny wygląd tego miasteczka. Tak jak sami widzicie to na tym zdjęciu, są to stare, mega stare, kamienne, opuszczone budynki. Co prawda w chwili obecnej znajdują się tu jeszcze różne kozy, owce, które są tam trzymane przez lokalnych pasterzy, ale poza tymi zwierzętami nie ma tam nikogo innego. No są jeszcze psy, które nocą mocno ujadają. Planowałem zrobić mega fajne zdjęcie tego miasteczka i o ile podczas samego przygotowania się do tego zdjęcia, szukania kadru, zapowiadało się naprawdę bardzo ciekawie, bo było sporo chmur, które mogły się świetnie rozświetlić, ale niestety przez czas, który mm, upłynął od momentu, kiedy przyjechałem na miejsce, sporo przed zachodem, do zachodu słońca, te chmury niestety, jak widzicie, się rozeszły gdzieś na boki i zostałem z takim oto kadrem. Niestety ten kadr był robiony z boku, to słońce zachodziło gdzieś z tej strony, także nie było to najlepsze zdjęcie do zrobienia właśnie bez chmur. Jeśli byłyby tu piękne chmury, one by się po prostu pięknie podświetliły podczas zachodu i taki był mój plan. Niestety to nie wyszło i już podczas samego wyjazdu stwierdziłem, że możemy to zdjęcie oczywiście sztucznie uratować troszkę w Luminarze, podmienić niebo. Moglibyśmy to niebo też podmienić w Adobe Photoshop, ale ja stwierdziłem, że podmienię to z niebo w Luminarze. Zrobimy taki odcinek. No i tego się trzymam. Dzisiaj podmienimy z niebo w Luminarze i dokonamy jakiejś tam edycji tego zdjęcia też w Luminarze. Klikamy sobie prawym przyciskiem, klikamy sobie Edit In, wybieramy sobie Luminar Neo. Program nas pyta, jakie parametry chcemy. Ok, zostawmy sobie Adobe R G B trzysta szesnaście T I F. Klikamy sobie Edit.
W tej chwili ten plik jest przygotowany TIFF i zostanie bezpośrednio już otwarty w Luminarze, jak widzicie. No i teraz możemy sobie przejść tu do zakładki Edytuj. Jak widzicie, najnowsza wersja Luminara, e, którą ja posiadam, zobaczmy jaka to jest wersja, jeden zero siedem, dodała polskie tłumaczenie. Fajnie. E, nie wiem, czy wiecie, ale Luminar jest tworzony przez ukraińską firmę. Także bardzo miło, że wreszcie po tylu latach dodali polskie tłumaczenie. Bardzo miło na pewno dla osób, które niekoniecznie posługują się angielskim i angielski jest dla nich bardzo łatwym językiem. Będzie to spore ułatwienie. Muszę przyznać, że to ułatwienie dla mnie będzie na początku troszkę utrudnieniem, ponieważ od zawsze pracowałem w Luminarze po angielsku i teraz muszę gdzieś tu się odnaleźć, muszę znaleźć te narzędzia, jak one się nazywają, zobaczcie po polsku, żeby gdzieś się nie pogubić. Szukamy teraz oczywiście nieba, czyli takiej ikonki chmureczki. Musimy ją sobie znaleźć, jest tutaj i chcemy podmienić niebo. Teraz sobie wybierzemy tutaj niebo z tych, które mamy. Tutaj zobaczmy, może na przykład to. Sunset Cloud trzy. Całkiem, całkiem fajnie to wygląda. Zobaczmy. Klikamy sobie Sunset Cloud trzy. OK. Jest nawet nieźle. Bardzo nawet mi się to podoba, Wam powiem. I teraz mamy tutaj różne opcje horyzontu. Możemy sobie zmienić. Odbić to zdjęcie lewo, prawo, jeśli byśmy chcieli. I myślę, że dla mnie to dużo lepiej pasuje z tej strony, bo naturalnie u mnie to zdjęcie miało zachód słońca z tej strony, czyli bardziej się wpasuje to. Super, wygląda to naprawdę fajnie. Możemy sobie wziąć tutaj opcję ulepszanie maski i teraz ewentualnie popracować nad tą maską, chociaż zobaczcie, w tym przypadku Luminar spisał się rewelacyjnie, odznaczając to. Dziwne, że przy maskach, o których mówiłem w ostatnim odcinku w Luminarze, tych inteligentnych maskach, aż tak dobrze sobie nie radzi. To jest było dla mnie naprawdę duże zaskoczenie. Tutaj poradził sobie naprawdę rewelacyjnie. Dobra, myślę, że jest ok, to ta podmiana tutaj nieba nie jest trudna, bo mamy bardzo proste linie. Ponowne oświetlenie sceny. Tutaj możemy sobie oczywiście tą funkcję troszkę nad nią popracować, ale dojdziemy do tego za chwilkę. Teraz bym chciał dostosować na początku niebo. Rozogniskowanie, czyli to jest jakby rozmycie tego nieba, zobaczcie. Tego bym nie chciał, bo tu jest bardzo fajna struktura. Jeśli bym robił to zdjęcie oryginalnie tak jak robiłem na wyższej przesłonie, także chciałbym, żeby to niebo też było ostre, ale możemy dodać troszkę delikatnie takiego zamglenia atmosferycznego, bo ono przeważnie gdzieś jakieś tam delikatne występuje, a przez to dodamy do nieba bardziej takiego naturalnego wyglądu. To już wedle własnego uznania, do, zależnie od waszego zdjęcia musicie sobie wybrać. Dodamy troszkę tutaj, myślę, hmm, jasności do tego całego nieba, żeby ono bardziej nam pasowało do naszego pierwszego planu. Myślę, że sześćdziesiąt będzie całkiem spoko. Teraz możemy sobie wrócić na górę. Zobaczcie, ponowne oświetlenie sceny. Trochę to podbić. Zobaczcie, nasycenie światła, jak fajnie dodaje tego ciepłego koloru do tego pierwszego planu. Zobaczcie, tak jak teraz to miasto jest takie chłodne dosyć. Mieliśmy, pamiętajcie, niebieskie niebo wcześniej, czyli dosyć chłodny klimat od tego nieba się odbijał, takie chłodne światło, a przy tak ciepłym niebie, przy tak ciepłych kolorach na niebie, to niestety to miasto musiałoby być ciepłe, czyli zobaczcie, w ten sposób dodajemy tego oryginalnego koloru tutaj. Rozświetlenie człowieka oczywiście w tym przypadku no nie ma do czego działać, nie ma tu człowieka, ale ta funkcja i siła światła naprawdę, zobaczcie, świetnie się spisują. Możemy sobie to dopasować, tak jak teraz. I myślę, że tak jak teraz, zobaczcie, wygląda to naprawdę spoko do uwierzenia. Zobaczcie, przed i po. <laughs> Zmiana jest, wiem, drastyczna, ale naprawdę wygląda to tak naprawdę naturalnie. Da się w to uwierzyć. Dobra, przejdźmy sobie teraz do opcji opracowanie, czyli develop by to było po angielsku. Tutaj możemy sobie troszkę popracować nad tym zdjęciem. Ja dodam troszkę delikatnie ekspozycji do tego zdjęcia, myślę. Pobawmy się tutaj inteligentnym kontrastem. Dodajmy go troszkę, podbijmy ten delikatnie kontrast. Bardzo fajnie. Wyciągnijmy troszkę detali z cieni. Bardzo fajnie, tak jak teraz. Dobra, teraz przejdźmy sobie na zakładkę Mood po angielsku, czyli po polsku będzie to nastrój. I tutaj możemy sobie zastosować jakiś plik L U T e, kolorystyczny, który do tego zdjęcia dodamy. Ja dodam jeden z własnych plików kolorystycznych. Nie ma ich tutaj standardowo, prawda? One są tylko i wyłącznie u mnie. I to będzie taki mój prywatny plik kolorystyczny. Ja klikam sobie dodaj niestandardowy plik L U T. I teraz mogę wybrać sobie z jednej z moich paczek taki plik. Ja sobie tu wybiorę z paczki Boho The Sun, plik L U T, i będzie to plik Boho The Sun pięć. Te pliki L U T będą już niedługo dostępne w moim sklepie na stronie słowik kropka e u łamane na presety, ale to jeszcze może chwilkę małą potrwać. Na chwilę obecną możecie jedynie pobrać sobie presety i profile do Adobe Lightroom, żeby dodać ten klimat. Zobaczcie, to jest bardzo, bardzo delikatny L U T, który dodaje bardzo delikatnie tutaj klimatu, ale bardzo fajnie, zobaczcie, tutaj zajmuje się zielenią, dostosowuje ją troszkę do takiego bardziej stonowanego klimatu. Troszkę tutaj opanowuje tą niebieskość w niebie. Jest to bardzo subtelna zmiana, ale moim zdaniem dosyć fajna. Pozbywa się tego kolorystycznego zamieszania na dole, tej zieleni.
I ja sobie zostawię ten mój plik lat, niech na całości zdjęcia sobie gra. Teraz przejdziemy sobie dalej, wejdziemy do zakładki blask, czyli po angielsku będzie to glow i tutaj dodamy sobie trochę efekt Ortona, czyli Orton Effect i dodamy sobie taką delikatną wartość, myślę, że mm, koło dwudziestu, trzydziestu, dwudziestu pięciu może. Zobaczmy sobie przed i po, przed, po, może troszkę mniej, dodamy sobie koło tych dwudziestu faktycznie, osiem, dziewiętnastu. Fajnie, dodajemy takiego, mm, zobaczcie, teraz mamy dosyć spore powiększenie, może weźmy sobie na mniejszą wartość pięćdziesiąt albo jeszcze mniej, kliknijmy sobie dwadzieścia pięć procent. Jak działa efekt Ortona? On rozmywa tak fajnie, delikatnie zdjęcie, tworzy taki trochę niebiański, magiczny, taki dreamy look. Weźmy sobie to zdjęcie na całość i ja tutaj ten efekt Ortona delikatnie, zobaczcie, zastosuję. Bardzo fajnie to wygląda. Teraz przejdziemy sobie do funkcji ponowne oświetlenie. Tutaj możemy pobawić się funkcjami głębi i oświetlenia przodu i tyłu. Zobaczcie, tu mamy funkcję głębi, czyli możemy sterować sobie oświetleniem. Zobaczcie, weźmy sobie jasność blisko na totalnie minus i jasność daleko na totalny plus i wtedy zobaczcie, standardowo głębia jest na pięćdziesiąt, czyli ona jest gdzieś tutaj i możemy przesuwać sobie ten filtr głębi plus minus. To jest taki troszkę filtr, wiecie, graduacyjny N D, ale on troszkę jest inteligentny, zobaczcie, bo on wykrywa tą różnicę głębi w zdjęciu, bynajmniej stara się inteligentnie ją znaleźć i w taki sposób robić maskę specjalną. Także ta funkcja czasem fajnie się przydaje. Ja sobie tutaj właśnie ustawię ją na sto procent, żeby ona aż sięgała na to miasto moje delikatnie. Zeruję sobie tej jasności i teraz zastosuję sobie troszkę rozświetlenie, jasność blisko, około tych dwudziestu, myślę, punktów, dwudziestu paru będzie tu ok. I troszkę delikatnie przyciemnię sobie delikatnie niebo. Myślę, że teraz troszkę za ciemno to wyszło, ale nad tym możemy jeszcze popracować. Zobaczcie, czekajcie. Może troszkę te kontrasty tutaj źle się ułożyły. Weźmy sobie około dziesięciu i tą jasność daleko też sobie delikatnie osobno już dodajmy, osobno troszkę więcej, bo zobaczcie, zmniejszenie tego, tej jasności na niebie powoduje, że też nam się tutaj troszkę przyciemnia ta górna część, co wygląda dosyć, zobaczcie, naturalnie, prawda? Czyli musimy sobie troszkę podbić tutaj tą wartość i zobaczcie, przed i po. Troszkę to zdjęcie wyrównaliśmy, podbiliśmy troszkę jasności tu na mieście i podbiliśmy troszkę jasności w tej części górnej. Bardziej to tak uwierzalnie to zdjęcie wygląda teraz. Myślę, że tak jak teraz to zdjęcie naprawdę wygląda już całkiem, całkiem fajnie, ale możemy tutaj dodać jeszcze sobie coś takiego magicznego, czyli promienie słoneczne.
Klikamy sobie umieść słońce w centrum i teraz wybieramy sobie miejsce, gdzie to słońce chcemy umieścić. Powiedzmy, że chcemy je gdzieś umieścić w tym miejscu. Ok, mamy umieszczone słońce. Możemy sobie teraz dodać wartość tutaj, zobaczcie, tego słońca. Mega fajnie. Ja sobie trochę to słońce przeniosę poza, poza kadr. Chcę, żeby troszkę spoza kadru to słońce biło, bo prawda, widać, że to na pewno nie słońce nie bije stąd, tylko gdzieś spoza. Myślę, że umieszczę je gdzieś na tej wysokości. No i teraz musimy sobie tutaj znaleźć te wartości i poszukać takiego ogólnego wyglądu. Zobaczyć sobie tutaj tu długość promieni. Troszkę może przesunąć trochę to w górę. Kliknąć sobie znaczek penetracja. Tutaj mamy różne ustawienia jeszcze słońca. Zobaczcie, mamy ustawienia promieni słonecznych, tych ilość ich możemy sobie dostosować. Ja myślę, że właśnie szukam takiego wyjścia, gdzie te promienie będą bardziej uderzały w miasto. Możemy suwakiem losowo powybierać takie losowe ustawienia. Zobaczmy, który nam będzie pasował tu. Weźmy sobie troszkę więcej tych promieni. Ogólny wygląd jest ok. Wartość może troszkę możemy sobie delikatnie podbić, podmienić w dół. Tutaj troszkę podbić ogólny wygląd w górę. Tą długość promieni może delikatnie sobie zwiększymy. Zobaczmy sobie tą penetrację też, ona tu fajnie, zobaczcie. Naprawdę fajnie możemy sobie tutaj użyć tego suwaka. O, coś takiego. Hmm, promieni blasku słońca możemy tutaj ustawienia sobie zmienić. Możemy ciepło też sobie zmienić promieni, troszkę na cieplejsze. Ok, i teraz sobie tą ilość promieni zmienić. I teraz znaleźć sobie takie ustawienie, które nam będzie jakoś pasowało i fajnie będzie wyglądało na naszym zdjęciu. Może tą ilość promieni sobie zmniejszymy faktycznie na dużo mniejszą. Wtedy będzie nam łatwiej coś znaleźć takiego odpowiedniego. Oczywiście tej funkcji nie musicie używać, ja chciałem ją tylko Wam pokazać przy okazji, jak ona wygląda i jak ona działa, ale nie ma oczywiście jakiegoś przymusu używania tej funkcji. Ja myślę, że tak jak teraz to miejsce słońca jest ok, musimy tylko znaleźć sobie jakieś odpowiednie promienie, które nam będą gdzieś pasowały do tego zdjęcia. To już jest, wiecie, kwestia waszego gustu, jak bardzo chcecie te promienie widzieć i jak bardzo one chcecie, żeby na to zdjęcie wpływały. Na przykład coś takiego jest całkiem, całkiem fajne. Możemy teraz delikatnie oczywiście tą wartość tu sobie obniżyć, żeby to było dużo delikatniejsze, prawda? Nie musi to być takie mocne, wpadające słońce, może być dużo, dużo delikatniejsze. Możemy też pracować potem ogólnym wyglądem, tą długością promieni, jeszcze troszkę mocniej albo mniej. Tą penetrację możemy sobie tutaj dostosować, zobaczcie, żeby ona bardziej nam odpowiadała, czy mniej.
Ja myślę, że coś takiego jak teraz wygląda naprawdę całkiem spoko. Znajdujemy sobie teraz zakładkę Harmonia kolorów, którą macie na samym, samym dole i tu możemy się pobawić troszkę funkcją. Zobaczcie, blask, dodać takiego blasku kolorystycznego, ale tego tutaj na pewno nie będę chciał. Chcę delikatnie ochłodzić troszkę to zdjęcie, czyli mogę sobie ściągnąć tutaj te dostosowania na minus. W tej chwili zobaczcie. Tu możemy sobie też pobawić się różnymi wartościami różnych kolorów. Osobna edycja ciepła kolorów. Zobaczcie, możecie ciepły troszkę podbić, możecie zimny troszkę jeszcze bardziej ochłodzić, żeby dodać takiego większego kontrastu. Ja nie będę tego robił, bo troszkę za bardzo niebieskie byłoby to niebo i wtedy nie pasowałoby mi do końca, ale możemy zająć się troszkę kolorami w cieniach na przykład. Zobaczcie, możecie to średnie troszkę i światłości tutaj pozmieniać i zobaczcie, ja sobie w cieniach troszkę zmienię delikatnie kolorystykę. Zobaczcie, bardzo, bardzo subtelnie możemy sobie odmienić tą kolorystykę delikatnie w cieniach. Weźmy sobie teraz światłości. W światłościach możemy też pobawić się kolorystyką, dodać troszkę tego czerwieni, pobawić się tutaj, zobaczcie, tymi kolorami, troszkę dodać więcej, bardziej żółtego, ale to naprawdę bardzo, bardzo subtelnie. Chciałbym jeszcze zbalansować troszkę kolorystykę na tych tonach średnich tutaj. Może wejdźmy sobie właśnie w tony średnie i magenta zielony delikatnie przesuńmy w kolorystykę magenta, ale to naprawdę dosłownie te pięć punktów. Teraz możemy sobie, klikając to oczko, zobaczyć przed i po. Jest to bardzo delikatna, subtelna edycja, ale troszkę wychładza nam ten pierwszy plan w tych cieniach. Troszkę zmienia te kontrasty pomiędzy ciepłem a zimnem. To zdjęcie jeszcze bardziej nam się tutaj wyróżnia. Wygląda naprawdę całkiem fajnie. Jedyna rzecz, która jeszcze mogłaby być jaśniejsza, to jest troszkę tutaj ta część. I może to zrobimy sobie dodatkowo. Wchodzimy sobie w opracowanie i teraz podbijemy sobie troszkę ekspozycję w tej części. Klikniemy sobie maskowanie, klikniemy sobie gradient liniowy i przeciągniemy sobie troszkę taki gradient. Zobaczcie. O właśnie, coś takiego. Zobaczmy sobie przed, po. Dostosujmy sobie to delikatnie w ten sposób, żeby ta jasność była tak, jak chcemy. Ok, przed i po troszkę rozjaśniliśmy tą część. Dużo fajniej to wygląda teraz, myślę. I w ten sposób doszliśmy do końca edycji tego zdjęcia. Możemy je sobie podejrzeć przed i po. Zobaczcie, przed i po. Klikamy teraz zastosuj. W ten sposób Luminar Neo zapisze to zdjęcie w tym pliku TIFF i zostaniemy przeniesieni bezpośrednio do Lightroom Classic.
Teraz możemy sobie porównać te dwa zdjęcia. Mamy zdjęcie przed i zdjęcie po. To jest zdjęcie, które chciałbym wykonać właśnie z takim niebem mega podświetlonym. Chciałbym zrobić zdjęcie właśnie w tym miasteczku Craco. Może następnym razem, jak pojadę na południe Włoch w jakąś jesień, uda mi się w tym miasteczku spotkać takie warunki i zrobić to zdjęcie. Może następnym razem. Tym razem się nie udało, tym razem miałem tylko takie czyste, proste zdjęcie e, zrobione też przy drodze, ale to zdjęcie całkiem fajnie mi się podoba e, i myślę, że w innych warunkach byłoby naprawdę rewelacyjnym kadrem. Właśnie warunki odgrywają przy takich zdjęciach najważniejszą rolę. Ten pierwszy plan to miasto też jest tu ważne, ale bez dobrych warunków niestety no nadal to jest tylko zwykłe zdjęcie. Jeśli byśmy mieli takie warunki, no to by była inna bajka. Mam nadzieję, że ten odcinek o Luminarze Wam się podobał. Jeśli chcecie więcej edycji w Luminar, piszcie do mnie. Będziemy działać i realizować takie filmy. Piszcie o tym w komentarzu. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, warto uczynić to właśnie teraz. Dzięki wielkie, zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!